Em, cześć. No, na dzisiejszy film to będę wam tłumaczył, no jak mniej więcej to będzie. Em, będę nagrywał scenki, fajne scenki tylko. Mogą, mogą jakieś gry się tam znaleźć, na przykład Minecraft, World of Warship, World of War Thunders. Um, nie wiem. Jeszcze postaram się członków skołować, bo na razie to mam kuzyna, kuzynkę. No i tyle, no tak. To tak tylko z nimi gram. A no i koleżankę z klasy. No i zbieram sobie tak ekipkę, kto chce do mnie dołączyć. Ale nie powiem, że będę nagrywał, bo za bardzo też... Dobra, już yy, mniej więcej to tak. To będę tylko nagrywał scenki, będę wrzucał jakieś scenki z życia. I no, jakoś polecę. Polecę do przodu czy do tyłu. No jak ktoś by chciał ze mną nagrywać, najpierw będę musiał se dobrą kamerkę skołować i mikrofon, bo mikrofon mam zachlany na komputer, a tak teraz no nagrywam na telefon. No i tak po prostu sobie myślę, że no dokładnie nie wiem, czy będę nagrywać, czy nie. Czy będę? Będę na pewno wrzucać jakieś filmy, ale, ale bez kamerki. Jak wbijecie pod ten odcinek, nie wiem, nie jestem za sławnym, dziesięć łapek w górę, to, to wrzucę kolejny odcinek i bądź może pokażę twarz. No dobra, nie pokażę twarz. Na, za dziesięć łapek w górę. Więc trzymajcie się, nie pozaraża-, nie pozarażajcie się koronawirusem i pa pa.